Dzień dobry, witam dzisiaj z rana na warsztacie. A więc co u mnie słychać dzisiaj? Dzisiaj głównie same fleki. Same fleki, trochę klejenia. Jakieś dwie torebki do pracy. Halówki. Tu wam chcę pokazać obcasy. Do naprawy nic szczególnego, ale tutaj będzie dopasowany. Nie wiem, czy to dobrze widać. Będzie w kamerze. Będą fleki Vibram. Do takich małych damskich butów też można dać coś porządnego na zimę. Vibramki. <clears throat> Jeszcze jedna rzecz, którą mogę pokazać Wam. A więc przyjechał do mnie klient z takim problemem, że tutaj już widać, że zelówka skórzana, chyba skórzana, zdziera się szybko. Natomiast dla niego problemem był fakt, że buty strasznie hałasują, że są głośne. Jeden, drugi bucik. I tutaj takim wyborem były fleki i zelówki Vibram z takiej linii. One są bardzo elastyczne, mają najmniejszą twardość z tych produktów Vibrama, które mam. No oprócz może typowo zimowych. I one mają też grubość 6 mm, czyli nie są jakieś bardzo grube. Tak samo zelówki są też bardzo elastyczne, więc myślę, że ten wybór jak najbardziej do tych butów jest dobry. A więc tak mniej więcej będą zelóweczki i obcasiki. I obcasiki to robię. Dzisiaj już zacznę to robić, ponieważ klejenie do skóry tutaj troszeczkę to dłużej trwa. A więc Tyle z jakichś rzeczy wartych do pokazania. Reszta to standardowe naprawy, fleki, zelówki, klejenia i wstawki. A więc miłego dnia życzę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam.